Witam wszystkich serdecznie w ten cudowny dzień, w pierwszym odcinku naszego kanału. Dzisiaj chciałem się z wami podzielić swoją opinią na temat Eckharta Tolla i jego książek. Ogólnie mnie bardzo przypadł do gustu ten pan, to co pisze. Pierwszą książką, którą, jego, którą przeczytałem jego, to było Potęga Teraźniejszości. Później chyba była Nowa Ziemia. Później Mowa Ciszy i na końcu Nie jesteś samotną wyspą. Oczywiście jak zawsze opinie są podzielone. Ja... Yy, no mnie Potęga Teraźniejszości urzekła i to bardzo. Trochę tych książek o duchowości przeczytałem i to była pierwsza książka, która po prostu jak dla mnie jest instrukcją obsługi siebie. To jak jest wytłumaczone tutaj, jak ego funkcjonuje. Zresztą w Nowej Ziemi to jest podobnie, jest dużo ego. Niesamowicie. Niektórzy twierdzą, jeżeli chodzi o ego, że z ego trzeba się zaprzyjaźnić. Inni twierdzą, że ego trzeba rozpuścić. Ja zaliczam się do tej drugiej grupy. Na tą chwilę. Tak jak mówiłem w filmiku wstęp, Za jakiś czas mogę zmienić na ten temat zdanie, ale na tą chwilę uważam, że ego jest czymś, co... Hmm, jakiego słowa tu użyć należy? Nie bardzo mi też podchodzi. Eee, dobrze jest po prostu rozpuścić własne ego. Hmm. No to jest, co jest fajne, to ee, we wszystkich książkach jego, przynajmniej tych czterech, o tej ciszy wewnątrz. Podzielę się z wami moim doświadczeniem. Raz udało mi się doświadczyć tej ciszy. Chociaż nie wiem, czy to była ta cisza, o której pisze Tolle. <laughs> Eee, własnej ciszy. Najprędzej. Eee, medytowałem w pozycji stojącej. A. Praktykuję tai chi od kilkunastu lat już i po prostu rano medytowałem w pozycji stojącej, tak zwany Chang Chuan, czyli stan, stanie jak słup. I w pewnym momencie po prostu zrobiło się błogo, cicho w moim wnętrzu. Oczywiście ten stan trwał tylko chwilę, sekundę, może dwie. Był niesamowity. Ale niestety oczywiście pojawiła się myśl: Boże, jak tu cicho. I oczywiście cisza zniknęła. Ale ogólnie jeszcze przez jakiś czas czułem się bardzo dobrze. Po drodze do pracy ee, świat wyglądał inaczej. Wszystkie samochody stojące gdzieś tam na ulicy, na parkingach wydawały mi się takie czyste, jakby wszystkie wyjechały rano z myjni. Niesamowite doświadczenie. No i później jeszcze w dobrym nastroju później byłem przez kilka godzin. Także coś w tym jest, o czym pisze Tolle.
W mowie ciszy jest bardzo dużo o ego. Tam pół książki, albo nawet dwie trzecie. To jest mowa o ego. I powiem wam, że odkąd przeczytałem te książki wszystkie, to mam takie odczucie, bynajmniej na, tej, na tą chwilę, do tej pory, że moje własne ego bardzo mnie męczy. Dlatego dokładam się do opinii, nie wiem, czy mogę słowa, słowa użyć mistrzów duchowych, ale na pewno tych książek, które ja czytałem wcześniej, wszędzie są opisy, że ego należy rozpuścić. Także nie wiem, skąd się biorą ci, którzy twierdzą, że z ego trzeba się zaprzyjaźnić. No ale każdy ma prawo do własnych opinii, teorii i postrzegania świata. No, każdy ma swoją drogę rozwoju duchowego. Ja osobiście uważam, że nie mam prawa negować niczyjej ścieżki, bo tylko to jest moja własna perspektywa. Ja mam swoją prawdę, każdy ma swoją. Chyba trochę za szybko przewijam, przekadrowuję, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Ogólnie ja osobiście polecam bardzo tego autora i jego książki. Na YouTubie oczywiście jest trochę filmów z nim. Też fajnie popatrzeć.
Gostek ma specyficzne poczucie humoru. A nie, to chyba już powiedziałem. Dobra. No cóż, myślę, że chyba wszystko powiedziałem, co chciałem. Jak nie, to powiem w innym, kolejnym odcinku lub innych odcinkach. Mamy piękny dzień. Jak widać, niebo się oczyściło z chmur. Chociaż też nie wiem, czy można tak to nazwać, że się oczyściło. A raczej chmury były tak łaskawe i nie mówię tu z żadną złośliwością. Od, pokazały nam piękne niebo i pozwoliły słońcu świecić na nas. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do następnego odcinka. Do zobaczenia. Życzę wszystkim obfitości. Pa.